Kiedy wydaje się, że już nie ma nadziei. Ratujcie się ludzie! Kiedy pomóc nam może... Pomocy! Tylko grupa bohaterów. Nie! Pozostaje nam jedynie oddać swój los. W ich łapy. Pies? Serio? Oj tam pies! Wolę piesek! To jeszcze gorzej! Jest pan w szoku. Puszczę tę uwagę mimo uszu. Już niebawem. I kolejna udana akcja. Najsłynniejsza psia drużyna buu, buu. ruszy na spacer po wielkim ekranie. Przypatrol, co się dzieje? Dzieje się źle, musicie pomóc. Jak tak dalej pójdzie, to Handinger zniszczy miasto. No dobra, pieski, miasto przygód nas potrzebuje. Jak wam się podoba nowa baza? Tu jest tak super! A widzieliście, jaką mamy maszynę z przekąskami? No co, to przecież dzieło sztuki! Przów nie wpuszczam. Rozporządzenie burmistrza. On zawsze był raczej kociazem. Drodzy panie, panie, drodzy panowie, drodzy panowie i oczywiście influencerzy z minimum tysiącem followersów. Niech nam niebo zapłonie! Trzeba pomóc tym ludziom. Do dzieła, pieski. Si Patrol rusza do akcji! Wpadliśmy w korek? Ja to załatwię. Miejsce pan zrobi. To, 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 to. Już. Bo z ludźmi to trzeba konkretnie. I naprzód! A co do nas należy. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Psi Patrol. Film. No i dron. Aktywacja. Współczuję. Wkrótce w kinach.